Długo zastanawiałam się nad tym, czy powinnam nagrać ten filmik, bo prawdopodobnie włożę nim kij w mrowisko, ale z drugiej strony, dlaczego miałabym się nie podzielić swoim punktem widzenia? Zazwyczaj nie wnikam w to, co kto ma na talerzu, bo uważam, że każdy z nas ma własną drogę i swój czas w zgłębianiu pewnych tematów i poszerzaniu swojej perspektywy zgodnie ze swoim poziomem świadomości. Ale kiedy osoba zajmująca się szeroko pojętym rozwojem, działająca na dużą skalę, którą zresztą szanuję i od dawna obserwuję, nagle oznajmia, że przechodzi na dietę carnivore, w wielkim skrócie dla tych, którzy być może nie wiedzą, jest to dieta oparta na jedzeniu wyłącznie produktów odzwierzęcych, która całkowicie eliminuje wszystkie pokarmy roślinne. Zero warzyw, owoców, nasion, orzechów, samo mięso i jeszcze raz mięso. Kiedy taka osoba nagle oznajmia, że zaczyna żywić się tylko mięsem, wywarem z kości, łojem, smalcem, no to hello, zaczyna mi się zapalać w głowie czerwona lampka. Coś tu jest dla mnie niespójne. Jesteś tym, co jesz. Czy żywienie się strachem i cierpieniem innych istot idzie w parze z rozwojem duchowym? Czy zjadanie martwych ciał pomoże Ci w utrzymaniu wysokich wibracji, zachowaniu pełni zdrowia i osiągnięciu homeostazy? Może to kwestia wrażliwości. Może ludzkość utraciła swoje serce, ale ja wciąż wierzę, że możemy je przywrócić. W tym celu mocno zachęcam Cię do medytacji, bo medytacja jest tym, co pozwala przywrócić Twoją wrażliwość i świadomość połączenia ze wszystkim, co istnieje. To wrażliwość przywrócona dzięki medytacji pozwala Ci z powrotem być współczującym, kochającym i wszędzie dostrzegającym piękno. To, co jesz, nie uczyni Cię duchowym, ale kiedy jesteś duchowy, Twoje nawyki żywieniowe zmienią się same. A co Ty o tym myślisz? Daj znać w komentarzach.